Zimna woda.
To jest trochę za płytko na chwilę.
Daj wiosło na chwilę.
No Adaś zrobił, tylko że zaparkował.
I co teraz? Nic nie może.
No lepiej. Do przodu, bo masz... Z przodu masz łatwiej.
Idź se tam odpocznij, widzisz, teraz ja podskakuję.
Izak. Próbujesz przeskoczyć.
To jest małe piwo.
Ja się kurwa tutaj nie trzymam. W powietrzu dupą piszę. Mam takie rozpierdki tutaj przyklejone, że ja w ogóle nie dotykam tego.
A nie mieści się, nie.
Tak mi biodra bolą.
A pamiętasz jak, jak tego, jak Seba skakał z tego mostku albo robił żółwika, wszyscy.
I lewą rękę głęboko. O, dokładnie tak.
O, dokładnie tak.
Lewą głęboko.
Dupcia do góry!
Nie.
Pochyl się, połóż się.
Wiesio.
O, tak jest, tak jest, tak jest.
O tak. I teraz lewą
Niżej, niżej, niżej,
Kolana.
głęboko.
głowa niżej, głowa na dół.
Kolana, zaprzyj o kajak. Kolana o kajak.
Głowa na dół.
Tam jest.
Nie prawa, Wiesiek, tylko lewa. Lewą na...
Lewa!
I on ma wejść te, to może przejdzie.
Lewa.
O, dobrze.
Jesteś.
Jesteś już.
Głowa niżej, głowa niżej.
Głowa do drzewa.
Idziesz na płasko, na płasko.
Bra... I pchnij się teraz.
Biodrami się wypchnij.
Pchnij, jesteś, Wiesiek, jesteś.
O.
Brawo.
Fartuch!